Uczniowie martwią się, że zapomnieli zabrać chleba, ale Jezus przypomina im dwa wielkie cuda. Rozmnożenie 5 i 7 chlebów. Jeszcze nie rozumiecie, jeszcze nie pojmujecie? Macie zatwardziałe serca, pyta. Oni widzieli cuda na własne oczy, a mimo to wciąż myślą po ludzku, martwiąc się o jedzenie, zamiast zaufać Jezusowi. A ty? Ile razy Bóg już działał w twoim życiu, a mimo to nadal się boisz i wątpisz? Jezus ostrzega przed kwasem faryzeuszów, sercem zamkniętym na wiarę, szukającym znaków, ale nieufnym wobec Boga. Czy patrzysz na swoje życie oczami wiary? Czy ciągle myślisz jak uczniowie, skupiony na brakach zamiast na Bożej mocy? Jezus mówi, macie oczy, a nie widzicie? Czy ty naprawdę widzisz Jego działanie? Błogosławię cię. Uczniowie martwią się, że zapomnieli zabrać chleba, ale Jezus przypomina im dwa wielkie cuda. Rozmnożenie 5 i 7 chlebów. Jeszcze nie rozumiecie, jeszcze nie pojmujecie? Macie zatwardziałe serca, pyta. Oni widzieli cuda na własne oczy, a mimo to wciąż myślą po ludzku, martwiąc się o jedzenie, zamiast zaufać Jezusowi. A ty? Ile razy Bóg już działał w twoim życiu, a mimo to nadal się boisz i wątpisz? Jezus ostrzega przed kwasem faryzeuszów, sercem zamkniętym na wiarę, szukającym znaków, ale nieufnym wobec Boga. Czy patrzysz na swoje życie oczami wiary? Czy ciągle myślisz jak uczniowie, skupiony na brakach zamiast na Bożej mocy? Jezus mówi, macie oczy, a nie widzicie? Czy ty naprawdę widzisz Jego działanie? Błogosławię cię.